Cześć, witam wszystkich, ja jestem CzaQis, a to jest mój drugi filmik drugiej serii z budowaniem domków. Dzisiaj zrobię taki domek, taki parterowy, no ale oglądajcie, to zobaczycie sami, jak to będzie wyglądać. Dzisiaj obiecałem jeszcze, że będzie jakaś przygoda, no to jeszcze może za niedługo nakręcę i wrzucę. No to musicie po prostu poczekać jeszcze trochę po tym filmiku i postaram się wrzucić jak najszybciej. No tutaj znowu robimy wszystko z kamienia, tak jak w tamtym. Więc co ja tu zrobiłem? Ten domek nasz taki parterowy będzie tak trochę wysoki. W tym domku znowu zrobię tak jak w moim poprzednim, tam widać właśnie go w tle. Zrobię takie drzwi jakby ze szkła, czy coś takiego. No wiecie, takie duże szklane szyby, o to mi chodzi. Dobra, ale szyby dopiero zrobimy na końcu, jak już będzie wykańczać. Dzisiaj domek robię, to znaczy dach robię taki, Boże, no nie taki płaski jak w moim poprzednim domku, tylko taki, no wiecie jaki. Poczekajcie jeszcze chwilę, to zaraz już będzie, chyba. Dobra, jeszcze jedno i tyle, bo mówiłem wam, że trochę będzie wysoki. Trochę się gubię w tym budowaniu tutaj. No ale to nic, jakoś daję radę. Teraz porobimy okna.
Tutaj zrobimy 3 po 2. Znaczy 3 szyby po 2 szyby. Jezu. Nie no, ale to miało sens, naprawdę. Nie no, teraz widzicie, jaki to miało sens, więc tutaj zrobimy trójeczkę. Znaczy chodziło mi o szerokość, żeby nie było. A jeszcze tutaj drzwiami trzeba. Dobra, zrobiłem tutaj takie. Dobra, trochę niewymiarowe mi to wyszło. Dobra, może być. Co tu teraz zrobić? Aha, no chyba dach. Po co ja tak podskakuję na tych klockach, jak na kreatywie mogę latać? Boże. Widzicie, nieogarnięty jestem jakiś. No i tak mnie kochacie. Ten filmik jest tak trochę w przyspieszonym tempie. W opisie znowu wam dam materiały potrzebne. No dobra, teraz dajemy schody. No to już skończymy ustawiać te schody na dach i no i to będzie już chyba wszystko, co mamy. Jezus. Co mamy do skończenia w tym domku? Znowu zapomniałem, że mogę latać? Nie. Super. Ale mi niewymiarowy ten domek wyszedł. Dobra, przy następnym zacznę liczyć, że mi wyszedł wymiarowy. O Jezu.
Naprawdę, to jest porażka. Dobra, muszę jeszcze popracować nad tym. Dobra, tak może być. Trochę na razie mam okres taki, na razie dość Minecrafta. To jest, no może nie dość, ale muszę trochę sobie przerwy zrobić z Minecraftem. Napiszcie mi w komentarzach, z czego mogę jakiś let's play zrobić. No ja postaram się to uczynić, waszą prośbę. No, tutaj już tak nasz domek wygląda. Aha, jeszcze wam nie pokażę. Dobra, idziemy spać. Dobranoc. Witam, nowy dzień. I tak ten nasz domek wygląda od środka. Dobra, jeszcze tutaj zrobimy szyby. Jeszcze tu. Zrobimy tak, żeby chociaż szyby były wymiarowe. Dobra, jeszcze tutaj zrobimy. I już wam pokazuję mój cały domek. Dobra, tak on wygląda od środka. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Trzymajcie się, hej!